Pilskie hospicjum stacjonarne powstało 4 lata temu. Już wówczas było więcej chętnych pacjentów, niż placówka mogłaby przyjąć.
45 pacjentów jest aktualnie u nas. A zapotrzebowanie, tak jak już wstępnie mówił pan prezydent, jest olbrzymie. Czekających w tej chwili jest przeszło 70 osób. I nie ma dnia, aby nie było telefonu.
Dlatego radni przyjęli propozycję prezydenta Piły, aby sprzedać działkę przylegającą do hospicjum za 1% jej wartości. Dzięki temu instytucja pomagająca ciężko chorym będzie miała wkład własny przy ubieganiu się o dotacje. Pierwsze hospicjum powstało dzięki hojności Pilan, którzy wspierali i wspierają nadal zbiórki społeczne oraz dzięki dofinansowaniu unijnemu. Teraz też jest taka szansa.
Korzystając z środków, które w przyszłości się pojawią. Tutaj mieliśmy pierwsze unijne, a teraz mówimy na przykład o unijnych albo o KPO, czyli tych, które są też unijne, ale w inny sposób będą dystrybuowane. Tam zdrowie jest bardzo wysoko na tej liście, jeżeli chodzi o listę priorytetów.
Za przyległą działkę hospicjum zapłaciło 11 tysięcy złotych. Jeszcze w tym roku wystąpią o pozwolenie na budowę. W nowym obiekcie będzie miejsce dla kolejnych 50 pacjentów. Będzie też kaplica, sala do terapii zajęciowej, stołówka oraz wypożyczalnia sprzętu rehabilitacyjnego. Jeśli fundusze z Krajowego Planu Odbudowy zostaną odblokowane, to jest szansa, że nowy obiekt powstanie szybciej niż pierwszy. Batalia o wybudowanie pierwszego stacjonarnego hospicjum w Pile trwała kilkanaście lat.